Dawid, bramka w takim meczu cieszy, chyba nawet nie podwójnie, a potrójnie. W meczu derbowym z Tarnowią otwierasz wynik 1-0. Trzeba przyznać, ładna, bardzo ładna brameczka. Jak tam wrażenia?
Na pewno cieszy ta bramka, szczególnie, że otworzyłem właśnie nią wynik. Mieliśmy problem w poprzednich spotkaniach, że jak nie udało się otworzyć tej bramki, to z biegiem czasu mogliśmy mieć jakieś, nie udało się strzelić tej bramki, to z biegiem czasu mieliśmy później jakieś problemy. <clears throat> No i na pewno cieszy to, na pewno cieszy, że już w pierwszej połowie otworzyliśmy ten wynik spotkania, graliśmy swoją grę, to Tarnovia próbowała nas ruszyć, ale szybko ich zdeptaliśmy, zdłamsiliśmy i graliśmy swoją grę.
No, bardzo dobrze podsumowałeś na tym zdeptaniu. Pierwsza połowa pełna przewaga. W drugiej połowie Tarnovia gdzieś starała się znaleźć ten nasz słabszy punkt, ale szybka nasza odpowiedź i Aro zdobywa bramkę na 2-0. To chyba już wtedy ta pewność u was była, powiedzmy, że na bliżej 100%. Co?
Dokładnie tak. No, mówiliśmy sobie w przerwie, że druga bramka zabije to spotkanie. Dążyliśmy do tego, żeby ją strzelić. Tarnovia troszkę tak na chaos wyszła tą drugą połowę, próbowała wprowadzić nerwowość także do naszej gry, ale my się nie daliśmy, uspokajaliśmy to. Szybka kontra, przejęcie, super zachowanie Arka i bramka na 2-0 i już pod kontrolą całkowicie do końca.
Tak, gdzieś tutaj każdy wspomina, zdominowaliście Tarnowię. Czy takiego spotkania się właśnie spodziewaliście? Tutaj chyba każdy uważał, że to spotkanie będzie troszeczkę twardsze, będzie takie wyrównane. No tutaj jednak boisko zweryfikowało waszą wyższość.
Mhm. Poprzednie mecze pokazywały, że już mamy kontrolę praktycznie nad całym meczem. Coraz lepiej sobie w tym elemencie radzimy. Tutaj też chcieliśmy prowadzić tą grę, mieć tą kontrolę. Udało się. Czy spodziewaliśmy się, że będą cięższe warunki? Nie wiem, szczerze. Zawsze spodziewałem się ciężkich meczów. Ta liga jest taka, że każdy z każdym może wygrać. My wiedzieliśmy, że jak podejdziemy do tego meczu zmotywowani na 100%, to będzie dobrze.
Dawid, już za tydzień mecz, który będzie ważył, powiedzmy, że 6 punktów, bo spotkanie ze Sokołem Słopnice. Sokół wygrywa 8-1 z Dunajcem. Jak nastawienie?
Super, bo Dunajec traci punkty, Sokół jest tylko 3 punkty przed nami. Bilans bramkowy już też spoglądaliśmy w tabelę, <laughs> więc jeśli byśmy wygrali, to przeskakujemy też Sokół w tabeli, więc Ten mecz ułożył się też pod nas. Często wyniki się teraz układają pod nas, więc my się cieszymy, że tak to wyszło i my wejdziemy na pewno zmotywowani jeszcze bardziej i będziemy chcieli wygrać to spotkanie i przeskoczyć Sokół w tabeli.
Dzięki jeszcze raz, gratulacje.
Dziękuję. Dzięki.